Niech ludzie przejdą. Słychać w ogóle to? Widać tam coś przedziałka lata?
Tak, tak działa, nawet masz przester.
O, będzie się działo dużo, ale zobaczcie to już wkrótce.
Nie wiem, co dalej powiedzieć.
Dokładnie. I ogólnie śmiesznego kontentu, bo jestem śmieszny. Jak można się nie śmiać z grubych? Aktualnie znajdujemy się...
Jeszcze raz.
Weź no. Za nami znajduje się żaba. Żaba jest symbolem wody? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, czy łapie dobrze? Czyli król polskiej muzyki estradowej. Przynajmniej dla mnie. Nie wiem jak... Kurwa. To właśnie w tym miejscu, na tej oto scenie, swoje występy... Kurwa mać. W tym miejscu jest tak gorąco, że pocę się i w momencie, kiedy podniosę ręce, będą skrzydełka. Nie chcecie tego widzieć. To będzie jeszcze do takiego making of'a jeszcze się zrobi, nie? Czekajcie, nie wiem czy...
Widzi pan, już ma pan.
No dobra, wiesz co, jest na pewno na Instagram. Wejdź w Instagrama.
Robi sobie zdjęcie z przyszłym celebrytą.
Dobra, jeszcze raz, trzeba to nagrać. Ty, wyobraź sobie, że przyjechaliśmy ledwo do Ciechocinka i oczywiście tężnie są zamknięte, ty. I, I spróbuj coś nagrać fajnego. Generalnie jest tu fajnie, ale trzeba zjeść jakiegoś gofra. Hej piękna, chcesz iść ze mną na dancing?
Nie.
Dzisiaj się nie udało. Rafał, wsadzaj łeb do dziury. Ale warto tu przyjechać. Tak, trzęść tym, trzęść tym jeszcze bardziej. Musisz zrobić jakiś taki fajny montaż. Zium, wzium. No, ale wracając, więc jeżeli jakiś wójt Ciechocinka... Nie mamy, nie mamy pojęcia. Chyba nie, chyba że te dalsze są czynne. E, cały czas prosto i po lewo. Proszę.
Trzeba szukać niestety. Do powodzenia życzymy.
Dobra, widzowie, <laughs> generalnie pierwszy, e, pierwszy odcinek i będziemy robić e, otwieranie mystery boxów, nie chodzi o kapsle. Zaraz znajdę pieniądze. Monetyzacja na YouTubie się zgadza. A mówili idź na studia, znajdziesz dobrą pracę, nie? Karierę na YouTubie się zachciało. Dobra, widzowie, mam dwa złote, ale to musi przez...
Tu strzałka jest. Nie matki dzieci robić.
Uwaga, losowanie.
Pierwszy Mystery Box.
Pierwszy mystery box. O ja, A W P. Dobra, nie wiem co to jest. Ej, to jest jakiś scam. To na pewno Mojang tego nie sygnuje swoim logo. To jest szkielet z twierdzy, ale on powinien być...
I masz, patrz, masz kilofa w ogóle.
To jest siekiera.
Nie, to siekiera, siekiera.
Siekiera, co nie?
Akse. A ja tu mam kilofa. Oskamowali nas widzowie. Widzowie, impostor jest wśród nas. Dzień dobry, są gofry?
Tak?
Ale to się nagrywa?
Jak zarzucisz, tak?
Czemu nie zostawiłeś jeszcze suba, dzwoneczka, łapki w górę i komentarza? Uwaga, konkurs bez nagród. W dniu dzisiejszym możecie wygrać gofra w Ciechocinku.